Jest 10 koła. Dobra, w końcu, w końcu. Kurde. Po tylu latach 10 tysięcy pierwsze. Lotnisko. Może być. Tutaj dobre wyniki siadają. Cisza bez tej muzyki. Kurczę, wiesz co, Paulina? Ja po prostu nie chcę puszczać muzyki, bo jak fajna bitewka siądzie, to ja później wrzucę sobie to na YouTube'a, nie? A właśnie mam tak wszystko poustawiane, że ciężko, żeby była muzyka i później wyodrębnić muzykę i wrzucić to na YouTube, nie? Dlatego tak stwierdziłem, że bez muzyki sobie będę grał. Ale faktycznie jest ogólnie cisza bez muzyki. Ja na ogół tak jak sobie gram sam, to w ogóle muzyki nie słucham, nie? Jeszcze mam wyciszone totalnie wszystkie dźwięki. Tylko zniszczenia mam na 100%. Że jak na przykład ktoś zniszczy jakiś płotek czy coś, to ja to słyszę w słuchawkach. I wiem, z której strony na przykład jest gościu. Ej, co tu robi Is? Czemu on sobie tak gra? Ej, lodówkę wyspotowałem. Oj, ale będę trzymał twardo, coś czuję. Bo się wycofam. Dobra. Zbiorniki dostał, też ratę. Pestkę i go podpalam. Jak będzie tak stał bokiem. Naprawił zbiorniki, kurde. Ale jeszcze raz dostał zbiorniki. Mały Czaki, dzięki za obserwację. Dobra, teraz się będzie palił. Niestety. Ale to jest jakiś aktor, że on bokiem stoi. O, pali się w końcu. Za którym razem.
Nie no, przyjemna bitewka taka. Jeszcze jak tego podpalę teraz. Ale sam zostałem tutaj. Jakby on przejechał i później mnie męczył.
That's a nice hit. Lovely stuff.
Ej, to jest bitwa na 10 koła, proszę państwa.
You're a sensitive one, ain't you?
Cześć, jak się masz? No to bardzo dobrze aktualnie. Kurde, muszę jechać, no.
Lovely to see you.
Dobrze, że go dobiłem.
See you later, sunshine. That's what we like to see, innit?
Ajajaj, beczka jeszcze jest niby. 9700, jeden strzał, proszę państwa, jeden strzał i 10 koła. Proszę. 7 fragów w ogóle. Jaki rekord? 9800 ogólnie mam, także czekam, czekam, czekam. Czy będzie te 10 koła? Jest 10 koła! Dobra, w końcu, w końcu! Kurde, po tylu latach 10 tysięcy pierwsze. Dobra. Nie zatrzymujemy się. Jeszcze jest lodóweczka. Jaka ładuje. Dzięki, dzięki.
Ale mi się łapa trzęsie teraz. Nie, nie weszło. Oddaj mi się tutaj, daj mi 11 koła zrobić. 10 700, ja ci kręcę, ale fajnie. Dobra, to jest to no. W końcu, będzie na YouTube, będzie na YouTube. Dobra, już chyba nic nie zrobię niestety. Wyjedź, wyjedź tutaj, proszę. Proszę, aj. Dobra, 10 700, osobisty rekord. Ajajaj, w końcu. I 90% wbite. Fajnie. Gdzieś, a mówiłem, że co to była za mapa w ogóle? Lotnisko, dobra mapa. 10 tysięcy. Yeah, ci kręcę. W końcu, w końcu. To jest to. 10 700. Od 2012 roku pierwszy raz udało mi się zrobić 10 koła. Dobra. Teraz się otworzy. Dzięki za serduszko, dzięki. 10 koła, proszę państwa. Fajnie, fajnie. Kurde, ale mi się ręce trzęsą. No od razu to lepiej wygląda. 10 tysięcy, a nie jakieś 9700, 800. Także dzięki za oglądanie, wbijajcie na Twitcha i zostawcie suba na YouTubie.